Dzień siódmy. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Świat gardzi cichymi i łagodnymi. By zostać kimś i coś osiągnąć na tym świecie, trzeba być dużym, silnym i głośnym, rozpierającym się łokciami. Trzeba szokować, zwracać na siebie uwagę, dominować nad wszystkimi wokół. Świat pożąda sławy i chwały. Ludzie światowi chcą być za wszelką cenę znani, choćby tylko z tego, że są znani. Swoją wewnętrzną próżnię usiłują wypełnić równie próżnymi oklaskami tłumu albo jękami ciemiężonych niewolników. Trzeba być olbrzymem depczącym ziemię ze wszystkimi jej mieszkańcami, by stać się jej panem i właścicielem, by móc wreszcie żyć według swojej własnej woli i na chwilę poczuć się Bogiem. Nie tak jest w Królestwie Niebieskim. Tutaj odziedziczą ziemię nie ci, którzy najgłośniej się tego domagają, pięścią wywalczając sobie takie czy inne prawa, lecz właśnie ci, którzy w swej pokorze uznają samych siebie, zresztą zgodnie z prawdą, za niegodnych i którzy tylko w ciszy oczekują miłosierdzia i łaski od Boga, jedynego i prawowitego Pana i Króla Wszechrzeczy. Człowiek cichy to ten, który umie zapanować nad sobą, uznać swoje ograniczenia i którego stać na to, by zrobić komuś innemu miejsce, by się podzielić tym, co ma, który jest tak bogaty, że może sobie pozwolić na danie bijącemu drugiego policzka, a zdzierającemu z niego szatę, także i płaszcza. Tylko ktoś naprawdę silny może sobie pozwolić na nieużywanie swej siły, podobnie jak tylko człowiek naprawdę bogaty może sobie pozwolić na straty. Tylko ktoś naprawdę odważny jest gotów nie bronić siebie przed niesprawiedliwym napastnikiem. Mały pies głośno szczeka, by ukryć, zwłaszcza przed sobą, własną małość. Natomiast sam widok lub cichy pomruk lwa wystarczy, by natychmiast wzbudzić lęk i szacunek w otoczeniu. Bóg jest nieskończenie silny i nieskończenie hojny, dlatego nie musi się przejmować przeciwnikami, gdyż i tak jego zwycięstwo nad nimi jest pewne. Tak samo i ci, którzy uznając swoją słabość, oddają się Bogu. On sam staje się wtedy ich mocą i niewyczerpanym źródłem bogactwa i godności.
Tacy ludzie mogą pozwolić sobie na bycie pogardzanymi, wyszydzanymi, wyśmiewanymi, a nawet okrutnie zabijanymi, bo w ten sposób lepiej upodabniają się do swojego mistrza, którego kochają bardziej niż życie, pieniądze, sławę czy dobre imię. Świat tak bardzo boi się ciszy, ponieważ w niej wychodzi na jaw jego pustka i nicość. Świat za nic nie przyzna się do swojej słabości, a przecież każdy człowiek, a nawet sam szatan, jest tylko i wyłącznie stworzeniem, które samo z siebie nie jest w stanie nawet istnieć. Dlatego cisza staje się schronieniem tych, którzy szukają Boga i którzy mają Go w swoim wnętrzu, w nim odnajdując źródło swej prawdziwej siły, godności i wartości. Żadna siła nie zdoła im go odebrać, a On jest wart nieskończenie więcej niż cały wszechświat. Bóg strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych, jak Matka Boża wyśpiewała w swoim hymnie Magnificat. Dla Niego nie jest problemem pozbawić jakiegoś możnego tego świata wszystkiego włącznie z życiem. Tak samo jest dla Niego czymś łatwym w jednej chwili wywyższyć kogoś pokornego, kto nie przypisze sobie nic, ale za wszystko będzie wdzięczny Jemu, tak jak Maryja. Powierzmy się więc Mu z ufnością, bo to On ostatecznie jest jedynym prawdziwym Panem naszych losów. I kiedy już na zawsze ucichnie hałas tych, którzy ze swej nadętej pychą próżni wydobywają najgłośniejsze dźwięki, Bóg odnowioną ziemię powierzy jako dziedzictwo tym, którzy w swej pokorze całkowicie zdali się na Niego, w obecnym czasie cierpiąc z tego powodu ucisk ze strony samozwańczych panów i nadludzi. Człowiek cichy wszystkiego oczekuje z wdzięcznością od Boga. Nie liczy na własne siły, ani nie domaga się głośno żadnych względów. Nie milczy ze słabości, lecz dlatego, że może sobie na to pozwolić, bo Bóg jego słabość wypełnił już swoją siłą. Jest łagodny łagodnością tego, kto już pokonał w sobie strach i gniew. Zdobywa świat nie własną siłą, lecz Bożą miłością. Prośmy więc pokornie Pana o ten wielki dar cichości. Panie Jezu, przyjdź proszę i wypełnij Twoją mocą moją słabość i nicość. Naucz mnie bycia cichym, pokornym i łagodnym, bym przez miłość podbijał świat dla Ciebie. Pomóż mi cierpliwie wyczekiwać wszystkiego od Ciebie i być wdzięcznym za każdą otrzymaną łaskę. A wówczas nie będę potrzebował poklasku świata, bowiem Ty sam mi wystarczysz. Amen.